O.
I mama miała problem.
Jeszcze raz to zrób.
Zostaw, zostaw. Mama miała problem jaki?
Jeszcze raz to zrób jak ja.
Później zrobię. Jaki ten problem był?
Problem był, że ja na nią krzyczałam.
Ty na nią krzyczałaś, czy mama na ciebie krzyczała?
Ona też na mnie krzyczała. Ja na nią krzyczałam, bo była dla mnie nie... A potem się siedziała tutaj i uspokoiła się.
Tak. Aha. I problem się skończył?
Tak.
Mhm. A duży to był problem? Czy mały?
Duży. Duży. A ja
Mhm.
A czemuś nie wypiła herbaty, póki była ciepła?
miałam mały. O, teraz robi problem.
Aha, teraz problem robi.
O, widzisz, ja robię problem. <laughs>
Aha, to takie są problemy?
Problemy to są takie, że ona mi nie da puścić od siebie na krok.
Takie są.
Ja jem, a ona mi, rozumiesz, no.
To takie...
Chleb.
Aha, to takie są problemy?
Takie i ona na mnie krzyczy. Powiedz to, mama.
Ale co ma mama powiedzieć?
O. Zrobiła tak.
Pokaż. Jak zrobiła?
Tak.
Pokaż. O rany Julek. I taki problem to jest poważny, że tak robi.
Tak. Też krzyczy i robi problem i ja robię jej problem, żebym się nie złościła.
A to jak ty robisz problem, to ona się wtedy złości. Tak?
Tak. Nie złości się. A ja na nią krzyczę też i ona na mnie krzyczy.
Aha, a czemu na mamę krzyczysz?
Tak. Mama.
Ale tak krzyczysz na mamę, mama?
Tak.
Aha, to... A co ja mam powiedzieć? Teraz?
Tak.
Z waszymi problemami?
Teraz. Tak.
Kogo mam skrzyczeć?
Mama.
No a Madzi nie?
Nie.
Czemu?
Mamę masz krzyczeć.
A może Madzia tutaj rozrabiaka jest?
Nie. O, zobacz, tak zrobiła.
Tak zrobiła? A co to znaczy, jak robi tak?
Tak robi, to tak macha.
No dlaczego tak macha?
Tak macha, bo ma paluszek i tak macha.
Mhm.
Bo ma paluszki. Tata, mogę ci postukać jaja?
Nie. Na razie nie. Siadaj tu jeszcze koło mnie.
Tak,
Na razie siadaj koło mnie. Musimy o tym problemie porozmawiać.
musimy.
To dlaczego problemy stwarza Madzia?
Bo jest problem. Chciałam jej zaproblemować, ale nie dała.
Tak?
Tak.
Chciałaś zaproblemować i nie dała ci zaproblemować.
Nie.
Aha. To znaczy, że mi sprawiacie obydwie problem, wiesz?
Bo ja przychodzę i słucham, co Madzia narozrabiała, a Madzia mi znowu mówi,
Ale listek się zrobił żółty i go wsadziłam do mojego.
no ale to jest znowu teraz o listki będzie awantura.
Nie.
Tak.
O listki?
No.
Lis to jest taki wielki lis. I on się złości i gryzie.
Aha, lis. Mhm. No to teraz tak. Mama skarży na ciebie, ty skarżysz na mamę.
Tak.
No i kogo mam skrzyczeć?
Mamę.
A Madzi nie?
Madzie nie.
Bo Madzia jest tak bardzo grzeczna.
Tak.
Aha. No dobrze, ale słuchaj, ja z tego co wiem, to ty nie jesteś taki grzeczna, ty masz małe różki. Taki mały diabełek z ciebie jest.
Sałat nie mam.
Mały diabełek z ciebie jest.
Możesz tak podglądać, tak? Żeby były wszystko klapki?
No nie wiem właśnie, nie wiem co z tobą mam zrobić.
Pomarańczowe? Klapki. Masz mi zrobić jedno zdjęcie ostatnie.
Dobrze, później zrobię zdjęcie.
Trzecie, drugie, trzecie, drugie, drugie, piąte.
To jak? Problemy się skończą i nie będzie się z mamą kłóciła, ani z babcią?
Nie. Ani z babcią.
No bo babcia też mi tutaj słyszę, że babcią się chcesz kłócić.
Babcia też na mnie kłóciła.
No ale babcia ma rację.
Jak mama narysowała siebie.
I babci masz słuchać.
Czerwonego narysowała siebie.
Mhm.
Później
Dlaczego ty babci nie słuchasz?
niebieskie było skrzydełko.
Dlaczego zmieniasz temat? Ja się pytam, dlaczego babci nie słuchasz?
Później czerwone skrzydełko.
Madzia, słyszysz mnie?
To był...
Zapytałem się, czemu babci nie słuchasz.
Nie słucham.
Dlaczego?
Ale teraz jest...
A wiesz o tym, że masz babci słuchać?
Mam.
I będziesz słuchała?
Będę.
Na pewno.
Na pewno.
No bo tutaj z tego wychodzi, że ty nie chcesz jej słuchać w ogóle babci. I się bardzo denerwujesz teraz, widzę, bo się drapiesz <laughs> niesamowicie. No. Co to ma znaczyć? Ale jak będziemy mówili o kwiatkach, o listkach, to się już nie będziesz zdrapała, tak?
Nie.
No.
O kwiatkach, o listkach?
No.
Aha.